Witam Państwa. Nazywam się Tomasz Stroynowski. Jestem pianistą, kompozytorem i nauczycielem. Chciałbym serdecznie zaprosić Was na muzyczny objazd Polski. Na Warmii i Mazurach żyje się z głową w chmurach. Witam Państwa bardzo serdecznie w warmińsko-mazurskim odcinku Pianobusa. W muzycznej kuchni tego regionu będę komponował mazura do czterech rodzajów pierogów. Ale cóż tam mój Mazur, ten odcinek będzie wprost pękaty od atrakcji.
Kap, kap, płyną łzy.
Andrzej Sikorowski zaśpiewa z zespołem ludowym Węgojska Stróżka. Piłkarze Tęczy Biskupiec zaśpiewają dla swoich działaczy. Dowiemy się, co łączy zespół Rockefeller z miliarderami Rockefellerami. A Filharmonię w Olsztynie z gwiazdami opery. Tomasz Stroynowski, jeszcze raz witam Państwa i zapraszam na pokład Pianobusa. Pan Wiesław Borowski z Biskupca kolekcjonuje aparaty fotograficzne. Ma ich koło 1000. Witam, panie Wiesławie. Aby zebrać tak imponującą kolekcję, trzeba mieć pasję południowca. Panie Wiesławie, czy czuje pan w sobie na przykład hiszpański temperament do zbierania aparatów fotograficznych?
Tak.
Wobec tego posłuchajmy habanery z opery Carmen Georgesa Bizeta z udziałem pana Wiesława. Oto Mazur a la pierogi. Do widzenia i do usłyszenia.